Witam, z tej strony Razmus. Dzisiaj już kręcimy drugi filmik, który ma wam pomóc rozpocząć przygodę z Yugioh! Jeśli obejrzeliście już mój pierwszy filmik, to wiecie, co oznaczają te wszystkie pola. I teraz tak, wiemy już, ilu kart składa się nasza talia, nasz extra deck i nasz side deck. I teraz możemy zacząć grę. Po przetasowaniu talii, przetasujemy ją sami, potem dajemy, przetasujemy ją właśnie sami, potem dajemy ją do potasowania przeciwnikowi. Rzucamy kostką, wybieramy, kto zaczyna, i zaczynamy grać. Osoba, która zaczyna, dobiera 5 kart na start. Osoba, która idzie druga, dobiera 5 i jak zaczyna swoją właśnie turę, czyli jak idzie drugi, dobiera szóstą. I dlaczego tak jest? No, 2014 roku trzeba właśnie tak grać. Wcześniej osoba, która zaczyna, też dobierała 6 kart, dlatego ludzie chcieli iść pierwszymi, a teraz osoba, która idzie druga, ma 6 kart, a która idzie pierwsza, ma 5, więc jest mniejsza konsystencja, ale osoba, która idzie pierwsza, może bez żadnych przeszkód grać, nie wtrafiając w żadne trapy przeciwnika. Więc dalej nie zależy od talii, czy się chce woli iść pierwszym, czy drugim. No, więc przyjmijmy teraz, że pójdziemy pierwsi. Dobieramy nasze 5 kart na start. I teraz właśnie jest tak, nasz draw phase. Idziemy pierwsi, więc nie mamy naszego draw phase'a. Więc, znaczy no, nie dobieramy karty. Potem jest standby phase, potem jest main phase 1 i tutaj możemy właśnie zagrywać nasze potwory, aktywować nasze spele, trapy. Ogólnie tutaj możemy robić to, co chcemy w tej grze najbardziej, czyli grać. I na przykład możemy aktywować spela, tutaj Mika dobierze kartę, właśnie karta schodzi do cmentarza. Możemy aktywować na przykład też field spela, możemy też skalę aktywować, po prostu możemy robić wszystko. Przyjmij właśnie, że wezwę potwora. Aktywuję to, zasetuję tutaj kartę. Teraz w pierwszej turze właśnie gracz nie może przejść do Battle Phase'a, niestety. Ale właśnie turą po main phase jest Battle Phase, tylko gracz właśnie w pierwszej turze od razu po main phase 1 musi iść do end phase'a, nie ma innej opcji, ale tak normalnie właśnie jest main phase 1. Jak go skończymy, jest Battle Phase, tutaj możemy atakować na przykład. No, w większości atakować, bo są efekty kart, które pozwalają na aktywację ich właśnie w tym Battle Phase. Ale ogólnie chodzi właśnie o atakowanie. Możemy właśnie atakować naszymi potworami na polu. Potem jest main phase 2, czyli coś takiego jak main phase 1. Możemy też zagrywać nasze karty, aktywować coś, ale nie można już atakować, bo już faza właśnie walki, battle phase był. I potem nadchodzi end phase. Też jakieś efekty się aktywują w end phase, ale chodzi po prostu o to, że przeciwnikowi, po prostu informujemy przeciwnika, że kończymy naszą turę i on może przejść do swojego draw phase'u. No. Tak mniej więcej wygląda. W następnym filmiku pokażę wszystkie potwory.
Po kolei, czyli Vanille, czyli potwór bez efektów, Effect Monstery. Do tego pokażę też potwory fuzji, czyli Fusion Monsters, Synchro Monsters, Xyz Monsters i do tego jeszcze Synchro Monsters. No i może też pokażę, jak wygląda właśnie ich wezwanie, ale to już w takim wypadku podzielę raczej na osobne filmiki. Więc po prostu będę wam pokazywał po kolei każdą metodę przyzywania. No to dziękuję za obejrzenie i mam nadzieję, że spodoba wam się ta piękna gra. Dziękuję i do zobaczenia.